Siemanko, dzisiejszy materiał zaczniemy sobie od cytatu z Wesela Stanisława Wyspiańskiego, a mianowicie: co tam słychać panie w Giereczkowie, kiedy trwa sezon ogórkowy? No i mimo wszystko dzieje się bardzo dużo, a konkretnie mamy połowiczny sukces akcji Stop Killing Games, o tym dlaczego połowiczny porozmawiamy nieco później. Po drugie, mamy aferę związaną z użyciem sztucznej inteligencji w polskiej grze The Alters, a po trzecie pogadamy sobie o czystkach, jakie przeprowadził Microsoft. Ja nazywam się Chrzuszczu, to jest mój pierwszy materiał na tym kanale i miło mi Was powitać. Prywatnie jestem synem Energika, też jestem z Łodzi i to nie jest przypadek. Przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy sobie od najważniejszego, czyli od tego, że inicjatywa Stop Killing Games zebrała milion podpisów. Gracze w końcu wzięli się w garść i pokazali to, w czym są najlepsi, czyli w zrobieniu komuś na złość. I tak mam tutaj na myśli aferę z Pirate Software. W kwietniu zeszłego roku ruszyła inicjatywa Stop Killing Games, o której zapewne słyszeliście już od każdego, w tym od Azuravila na naszym kanale, więc odsyłam was do tego filmiku, aby nie zabierać zbędnych sekund. W skrócie, Pirate Software dokonał incydentu kałowego, przez który rozpędzona wówczas akcja stanęła w miejscu. I nagle, niczym Feniks z popiołów, inicjator całej akcji Ross Scott wstał i wybrał przemoc, wypuszczając filmik wyjaśniający wspomnianego streamera. Akcja znowu nabrała rozpędu, przyłączyło się do niej wielu znanych youtuberów, między innymi PewDiePie, Asmongold czy Moist Critical, ale to nie koniec, bo projekt będzie procedowany i trafi do Parlamentu Europejskiego, ale to, co zrobią z tym politycy, to już inna kwestia. Wydaje mi się natomiast, że jeżeli ktoś postanowi bronić growych korporacji, to znajdzie się grupa graczy, którzy kupią bilety do Brukseli i przyjadą trochę podebatować. Jeżeli macie jakichś znajomych, którzy jeszcze nie złożyli podpisów, to koniecznie się z nimi rozmówcie, bo warto, aby jakaś tam nadwyżka była, bo przy weryfikacji głosów niektóre mogą odpaść, a lepiej, żeby było ponad milion, niż żeby okazało się, że mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Także proszę, zróbcie to. Co warte zaznaczenia, w dniu, w którym zebraliśmy milion podpisów pod Stop Killing Games, E A postanowiło ogłosić, że nie będzie dalej wspierało Anthem i serwery tej gry zostaną wyłączone w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No jakby nic dziwnego, mało kto w to grywa, wszystko powinno być okej, prawda? No nie do końca, bo jak czytamy na stronie E A, dlaczego nie mogę grać w Anthem w trybie offline? Anthem zostało zaprojektowane jako tytuł wyłącznie online, więc gdy serwery zostaną wyłączone, gra przestanie być grywalna. No to się popisaliście z terminem tej informacji. Naprawdę kilka godzin po ogłoszeniu miliona podpisów pod Stop Killing Games E A mówi: ej, jak coś to zamykamy serwery i yy, nie, nie słyszeliśmy o tej petycji. A, a, a co? O, o co chodzi?
Polskie eleven bit Studios zostało zaatakowane, i tak, nie boję się użyć tego słowa, przez zbyt dużych purystów niekorzystania ze sztucznej inteligencji. Kilku graczy wychwyciło, że w dwóch miejscach w grze pojawia się słynne jasne, oto poprawiona wersja i tak dalej, i tak dalej. Jednym z takich miejsc jest malutki dziennik kapitański, a drugim jest wyświetlany dla Janów Dolskich filmik, ale tylko w napisach w brazylijskim wariancie języka portugalskiego. W związku z tymi druzgocącymi faktami, że jakieś studio postanowiło skorzystać z pomocy sztucznej inteligencji, rozpętała się naprawdę istna burza. Bo przecież jak to tak twórcy gier mogą korzystać z A I? Może wszystkie dialogi były napisane przez A I, a może, może cała gra jest w ogóle stworzona przez A I? Dyskusja rozgorzała do tego stopnia, że polscy deweloperzy byli zmuszeni wydać oświadczenie, które możecie przeczytać, jeżeli zapauzujecie sobie materiał w tym momencie, natomiast ja wam wszystko streszczę. eleven bit Studios przyznaje, że korzystało z A I. Te dzienniki to był placeholder, który sobie wrzucił grafik, a potem przez niedopatrzenie trafiło to do pełnej wersji gry. W tym drugim przypadku sprawa jest nieco bardziej złożona, ale nie aż tak skomplikowana. Otóż tłumaczenia gier odbywają się dzisiaj w większości za sprawą firm zewnętrznych, czyli przez tak zwany outsource. Terminy goniły, a eleven bit Studios nie chciało po raz kolejny wysyłać następnych rzeczy do tłumaczeń, szczególnie że to tylko filmik i postanowili skorzystać z usług sztucznej inteligencji do jego przetłumaczenia. Przez nieuwagę słynna odpowiedź czatu G P T znalazła się w grze i to w sumie tyle. W swoim oświadczeniu eleven bit Studios zwróciło uwagę, że ten filmik stanowi zero przecinek trzy procent całości i, żeby was nie skłamać, konkretnie mówimy tutaj o dziesięciu tysiącach słów na trzy przecinek cztery miliona we wszystkich językach. eleven bit Studios stanęło więc przed wyborem: albo wypuszczą to po angielsku, co może być problematyczne dla osób, które nie są zaznajomione z tym językiem, lub skorzystać z pomocy czata G P T, by ułatwić tym ludziom zrozumienie kontekstu. I jasne, możemy narzekać, że to jest niedopatrzenie i że do pełnej wersji gry trafiło coś, co nie powinno i było placeholderem, natomiast przeraża mnie trochę to, w jaki sposób ta informacja została przyjęta przez część internautów. Przeczytam wam kilka komentarzy. Wiecie, że Steam pozwala ignorować twórców? Po prostu wejdźcie na ich stronkę na platformie Valve i zaznaczcie ignoruj tego twórcę, aby nie otrzymywać rekomendacji żadnej z ich gier, dopóki ta firma nie wyjmie zbiorowej głowy z pewnych miejsc i nie zobowiąże się nigdy więcej używać A I. I jeszcze jeden, mój ulubiony. Jeśli tylko pojawi się okazja, żeby zwolnić ludzi wrzucając do gry jakiś bezwartościowy bełkot, to z niej skorzystacie. No więc w imieniu osób, które tworzą sztukę, uczyły się jej i ciężko pracowały, żeby ją tworzyć, pierdolcie się. I niektórzy powiedzą, że ej, eleven bit Studios nie zaznaczyło w ankiecie Valve, że korzystało z usług sztucznej inteligencji, natomiast, tak jak mówią, to ostatecznie nie miało znaleźć się w grze i służyło tylko jako zapchaj dziura. No dobra, ale w takim razie, jeżeli kancelujemy The Alters, no to skancelujmy też Clair Obscur. No bo przecież na początku, kiedy znajdujemy się w Lumiere, możemy zobaczyć plakaty wygenerowane przez A I. Znajdowały się tam zaraz po premierze, a później zostały zastąpione przez customowe asety i myślę, że podobną drogę przejdzie The Alters, dlatego naprawdę nie sądziłem, że będę dzisiaj bronić growych korporacji, ale wkur... Przejdźmy dalej, bo się zdenerwowałem.
Microsoft postanowił zrobić to, do czego nas przyzwyczaił, czyli po prostu wywalił na zbity pysk ponad dziewięć tysięcy osób, ale to nie tylko o wypowiedzenia tutaj chodzi, ale również o skasowane w tym czasie projekty. Mowa tutaj między innymi o Everwild studia Rare, niezapowiedzianym shooterze Romero Games, czyli studia Johna i Brendy Romero, reboocie Perfect Dark, nad którym miało siedzieć wielu weteranów branży, którzy od siedmiu lat tworzyli ten projekt jako The Initiative i również zostali zamknięci, oraz nowe M M O R P G twórców The Elder Scrolls Online o roboczej nazwie Blackbird. To ostatnie było w produkcji od dwa tysiące osiemnastego roku, a przy okazji ujawniono, że skończy się również wspieranie takich tytułów jak Warcraft Rumble. Mam wrażenie, że gdybym chciał wymienić wszystkie studia, które zostały dotknięte tymi zwolnieniami, to musiałbym tutaj wrzucić tę piosenkę z Animaniaków, tylko podstawić pod, y, państwa właśnie te firmy. Zwolnienia dotknęły takie studia jak Raven Software, King, Rare, Turn ten, High Moon, Sledgehammer Games czy Halo Studios. A ludzie doszukują się również problemów w Avalanche Studios, bo zwiastuny ich projektu Contraband tajemniczo zniknęły z Xboxowych kanałów. Ważne w tym całym chaosie informacyjnym jest również zdementowanie dwóch plotek. Po pierwsze, w mediach społecznościowych zaczęły krążyć informacje, jakoby Phil Spencer miał w niedługim czasie podać się do dymisji. Jest to wyciągnięte z palca, a w oświadczeniu przesłanym redakcji The Verge Spencer napisał, że nigdzie się nie wybiera. Druga informacja może nie jest czystym fejkiem, ale zdecydowanie rozmywają się tutaj dwie wersje. Na początku Kotaku podało, że zaprezentowany nam wcześniej gameplay Perfect Dark był prerenderowanym fejkiem i nie miał nic wspólnego z mechanikami rozgrywki, nad którymi pracowano. Na te zarzuty odpowiedział Adam McDonald, będący level designerem przy Perfect Dark, który napisał, że to wszystko było zrobione bezpośrednio na silniku i działało we wczesnych wersjach gry. Jak było naprawdę? Tego najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy, ale przekazuję wam te informacje, abyście nie brali żadnej strony za pewnik bez zobaczenia faktycznych dowodów. Powiem wam szczerze, że największym problemem Xboxa i ogólnie działalności Phila Spencera jest wykupywanie tych mniejszych studiów i jednocześnie niespójna komunikacja marki. My jako osoby żywo zainteresowane tematem jakoś to ogarniamy, ale dla przeciętnych graczy, tak zwanych casuali, musi być to prawdziwy chaos informacyjny. Jeszcze niedawno czytali coś o ekskluzywności, a teraz nagle wszystko jest Xboxem. Wyłożono bardzo dużo pieniędzy na zgromadzenie wszystkich studiów pod swoimi skrzydłami, a kończy się na zwolnieniach i kasowaniu projektów. No i przepraszam, ale jeżeli masz pod sobą takie marki jak Blizzard, w którym też najprawdopodobniej doszło do czystek, czy Bethesdę, to czekasz na system sellery. Ludzie przestali się orientować, czym ten Xbox w sumie chce być, no i korzystają z Game Passa dlatego, że zakup gry na przykład na Steamie wiąże się z bardzo dużym wydatkiem, a na Game Passie mogą to ograć za jakieś pięć dych miesięcznie. W skrócie, przyciąganie ludzi do usługi Game Passa poprzez wypuszczanie swoich własnych tytułów na inne platformy za naprawdę bardzo wysoką cenę jest złą praktyką, chociaż chciałbym użyć nieco mocniejszych słów. Przykładem takich działań może być na przykład Doom The Dark Ages, który mocno mnie zawiódł i nie wyobrażam sobie wydać na niego prawie czterysta złotych. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach, a ja się z wami żegnam, bo doszliśmy właśnie do końca podsumowania tego tygodnia. Mówił do was Chrzuszczu. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia.